Siema widzowie, dzisiaj kontynuujemy nasze cudowne, nasze tacośki. Więc podpiszę z nim fakt o nieagresji, bo jest słabiutko. Nie zgodzili się. A to może oznaczać złe rzeczy. Więc ja się już przygotuję w razie W na wojnę. Nawet gdyby nie miała miejsca, to się przygotujmy lepiej. No to Rusek już wypowiedział wojnę. Więc to jest słaba informacja ogólnie. Bo widzę, że, odba- że Turek z nim się bije aktualnie. Więc, więc będzie to wszystko przechodzić przez moje granice, niestety. I może być słabo. Po prostu, bo to wszystko przechodzi tak przez moje granice. Dobra. Jak coś się będzie działo, to przestanę robić cięć. Dobra, więc Bułgaria wypowiedziała mi wojnę. Więc trzeba porozstawiać tutaj moich najlepszych przyjaciół. Hej mordo, chcesz do wojska? Nie mam, to gdzieś. No i tak do każdego domu wejdziemy. Już Budapeszt i Nohicho. Dobra, wstałem, że Turcja mi zaraz wypowie wojnę. Dobra, wywalone. Skoro się bije z wasalami Turcji, to i samymi Turkami muszę za zacząć. No bo co to ma być za świectwo? A więc widzę, że na razie będzie jest łatwo wchodzić w te wszystkie prowincje. Znaczy nie wiem, ale łatwo się klika. Heh. Ale śmieszne. Dobra. Oj. No nie, wyrozlewacza, wyrozlewacze. Dobra, postawimy jakiś tam opór mały. Ale ruski musieli przerąbać. Dobra, wywalone w to. Lecimy wojnę.
Dobra. Jest, nie ma cięcia, więc... Na razie to zmieńmy im kolor najpierw, bo to by się przydało bardzo. Ciężko walczyć z takim samym kolorem. Mój bratku, co jest w więzieniu, tak w takim szambie się nie zamykamy. Co Turcy robią na moich prowincjach? Dobra, nieważne, zmieńmy im kolor. Na biały, bo taki mają księżyc. Księżyc. Widzę, że Turcja wraca do swoich początkowych rozmiarów. To może się nam podobać. O, tu jest jeszcze jakieś dużo jednostek. Dobra, nie, bo tutaj jeszcze mamy front. Paris, Mbappé. Nie, to mapa randomowa. Macie tam robić taki mur, żeby się... O, Niemcy dołączają do wojny, super. O, z kim Niem... A Niemcy mają wojnę z Włochami i rebeliantami. Nothing snap, nothing snap, nothing snap, nothing snap. Mm. Jeszcze jak te bim-, bimboły będą nas prosić o dostęp wojskowy, to będzie źle, bo nie dam ich.
Normalnie potęga. Oj. Bruch. Jak mogłeś dać Turkom tutaj już dotrzeć? Brr, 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 brr. A co? Dobra, trochę wywalone w to, jak udało się, jak dało się, jak się im udało dotrzeć tu. Mm, co by teraz tu? O, niech będzie to. Uff. Mhm. Dobra. Lecimy i kończymy. Widać, że Turek ma gdzieś połowę rzeczy, więc żeby pomóc moim pięknym koleżkom, ustawię im na granicy dużą armię. Dobra, lecimy tutaj na nich szybciutko. Może tam jakoś się uda utrzymać przy życiu. Dobra, tutaj się bardziej skupmy teraz. Age of History dwa. Mhm. Ja mam, ja mam teraz pomysł ciekawy z kim. Okej. Uuu, tak. Handel. Czekajcie, nie, to jest mądre. Handel. Prowincja. O. Kurde, ale... O! Widzę, że Armenia nam postanowiła pomóc. W stu procentach szanuję. Hm. No i teraz już nie mają co nam zrobić. Mamy wywalone trochę w to, co mogą oni nam zrobić. Bo to jest prawie nic. My tutaj z Armenią już ciśniemy tą Turcję do zera. Ja mam plan, żeby zrobić sobie z nich wasala. Dołączę, dołączę. Dołączę. Spokojnie, już teraz widziałem ten komunikat. Że mam zabezpieczyć swoje morze, bo może być coś słabiutko ze strony Szwecji.
Dobra, chyba na tym odcinku zdążę tylko podbić Turcję, więc trochę słabo. Po wojnie na Szwecji mnie tak się... O, tutaj mam jeszcze coś tam do rozlania. Dobra. Okej. I jeszcze przyjmiemy sobie te prowincje. No i... Bratku, czekaj. Brat ma wojnę z całym światem. Już jest tam niszczony na Rosji. Normalnie. Mhm. Dobra, już jak wszyscy sobie już podpiszą pokój z tym Turkiem, to ja sobie z niego zrobię wasala po prostu. Ale zmienię mu nazwę, żeby nie był taki se Turek. Widzę, że moi przegrywają ze Szwecją. Ciekawe. To teraz czekam, aż Turcja zniknie z Rosji i w ogóle zniknie po prostu. Brrr, znikaj. Ile tych masz zamiar jeszcze istnieć? Turcja. O, i nie ma Turcji. No nie. No i kurde. No nie, ale niespodziewany pokój. Dobra, może się trochę spodziewałam tego pokoju. Okej, ale nie ma żadnych prowincji tutaj.
Dobra, więc kończymy Turka. Ale dłużej. W, a w następnym odcinku podbiję tych dwóch panków. I coś tam jeszcze. Na pewno ich dwóch podbiję. Może Armenia. Coś tam popodbijam. Ale na razie zakończmy wszystkie wojny. Więc na pewno chcę z Turcji zrobić sobie... Nie stać mnie nawet na wasalizację, nie? No to cooling. Weźmiemy na pewno sobie Grecję. I Alba Albanię i Grecję na pewno weźmiemy. Nie dla psa kiełbasa. A nie stać mnie już. No to będzie średniawe. Dobra, więc tak to sobie jakoś wezmę. I bum. No i te prowincje po prostu. I żądania. Dobra. Co to za małe coś? Friends, S T, Paris, Mbappé. Dobra, zmieńmy nazwę mimo wszystko Turcji. Dobra, no i to będzie na tyle w tym odcinku. No i nara.